Witam wszystkich dzisiaj z garażu. Co tu u mnie zimuje w garażu? Ano mój granat, którego wykopałem, żeby zrobił miejsce dla Wagnerianusa. Zobaczcie, tutaj pączek jeszcze jest. Ma się świetnie, więc powiedziałbym nawet, że rewelacyjnie. Puszcza nowe pędy. Nic mu nie dolega. Żyje, jest giętki, zielony. Ma takie mikro, mikro, mikro te, jak one się nazywają? Zalążki liści. No, wiecie, o co mi chodzi. One tu wszędzie wychodzą. Pączki. O, pączki, tego słowa mi brakowało. Kurde, zjadłbym takiego dobrego pączka. Dawno pączku nie jadłem. Dobra, dobra, dobra. Figa zdobywcza. Zobaczcie, dotąd było. I urosło tyle, zdobywcza. No po prostu łamana jakaś gałązka z jakiegoś drzewka wsadzona i rośnie. Nie wiem, co to za gatunek. Tam jest peretta. Też już super rośnie. Też już super rośnie. Puszcza pączki. To jest z mojej figi peretty. Też specjalnie ułamałem gałązkę, ukorzeniłem w zeszłym roku w lato i się udało. Teraz zobaczcie, jaka jest różnica, jak się w lato ukorzenia, jest taka malutka. A jak się ukorzenia zimą, a potem jak rośnie przez sezon, to zaraz wam pokażę moją drugą figę. Jak wygląda, kiedy się takie rzeczy robi zimą. Wiem, że nie powinno się robić zimą, a czyli nieprawidłowo. A kto tak powiedział, że nieprawidłowo? Róbcie sobie, jak tam chcecie. Tutaj granat, którego oddzieliłem w październiku od matki z jakimiś tam śladowymi ilościami korzeni. O, matka to ma mnóstwo korzeni i rośnie fajnie, znaczy rośnie, żyje. Widzicie już różnicę, tutaj liście uschły, a nie spadły. Ale z tego, co mogę powiedzieć i zauważyłem, to roślina jest giętka, w środku zielona. Gdzieś ją tutaj, o, patrzcie. W środku jest zielona, czyli żyje, ma się świetnie. Tych granatów mam dość sporo, tych odrostów. Mam nadzieję, że ruszy, bo tych korzeni było naprawdę mało. Jest już fajny okaz, gruby, fajny i kwitną. Kwitną, no. Ja nie mam szklarni, bo być może doczekałbym się nawet owoców. <clears throat> No, a zobaczcie sobie tu moją całą resztę granatów. Tak wyglądają.
I też jak się tutaj przypatruję i wpatruję w nie, to są zielone te gałązki i tak dalej. To jest chwast w tamtych krajach, więc wydaje mi się, że spokojnie powinno się ukorzenić i rosnąć. Są raz, dwie, trzy, cztery. No i tamta piąta. Takie pięć grubych, dużych granatów jest. No i ten mój podstawowy, ten wielkolud. Zobaczcie, jaki wielgachny. Zobaczcie, tak wygląda figa, która została ukorzeniona w styczniu zeszłego roku. Nie dość, że wykiełkowało to w styczniu, znaczy wykiełkowało, ukorzeniło się w styczniu, urosło na ponad pół metra, to jeszcze dało owoce i jeszcze jest tam filmik gdzieś w moich poprzednich filmach, jak po prostu jadłem figę z tego krzaczka. Niesamowite. Z takiej małej ciupinki, o czegoś takiego, wsadzonego w styczniu w ziemię. Mówię jeszcze raz, urósł taki badyl. Jak widzicie, dał owoce. I jeszcze ze trzy owoce z tego krzaka zjadłem. Rewelacja. No, a ukorzenianie na wiosnę czy w lato, no to tak, tu wcześniej wspomniałem i pokazałem tą perettę. Perettę, którą ukorzeniłem z tego otóż osobnika. Tam jeszcze mój trachycarpus rośnie. <laughs> One rosną wszędzie. W lato gałązkę, żeby ukorzenić. No i urosło tyle. No to teraz macie różnicę i kontrast. Dlaczego ja robię to grudzień, styczeń? Ukorzeniam te figi, a nie ukorzeniam ich na wiosnę. Tylko dlatego, że roślinka jest większa, ma już owoce i cieszy oko. A nie, że przez całe lato i pod koniec sezonu jest coś takiego. Musicie sobie sami odpowiedzieć na pytanie, czy warto, czy nie. Ja uważam, że warto próbować. Nie uda się, no to trudno, no to się weźmie następną gałązkę i się kolejną ukorzenia. Jak się w ogóle żadnej nie uda, to przynajmniej nie macie wyrzutów sumienia, że się nie udało. Na wiosnę sobie ukorzenicie i na pewno będzie działać. Wiadomo, że wszystko wiosną rośnie, a nie zimą. No ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Tak, umówmy się. Dobra, tyle z mojej garażówki. Drzewka mają się rewelacyjnie. Nie mam pojęcia, gdzie go wsadzić na wiosnę z powrotem. Na pewno do gruntu, nie będę chował po garażach. Przecież ten granat u mnie rósł 2 lata w gruncie. Minus 15, nic mu nie zrobiło, nic nie przeszkadza. To jest temat bardzo odporny.
Szkoda to męczyć w doniczkach. No musiałem, tak jak mówiłem już na początku, musiałem zwolnić miejsce dla Wagnera. Filmik też znajdziecie z tego wykopywania tych granatów. Albo wrzucę wam tutaj pod koniec filmu, to się wyświetli. O, wrzucę wam filmik z ukorzeniania w styczniu z tamtej figi i wrzucę wam filmik z wykopywania granatów i dzielenia ich na ten. Tak zrobimy. No to jak coś, bądźcie cierpliwi, czekajcie na koniec. I sobie kliknijcie miniaturkę. Cześć.